Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Gostom, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak założyć serwer do gry Valheim. Yy, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji, a teraz lecimy do odcinka. Dobra, jesteśmy już na pulpicie. Teraz tak, odpalamy przeglądareczkę, już mam odpaloną. Klikamy w link, w który jest w opisie. Tego linku jakby rejestrujemy sobie konto, już jak się zalogujesz i tak dalej. Wyskoczy Wam coś takiego. I teraz tak, klikamy sobie tutaj. Wybieramy Game Server, Load Game Server. Wjeżdżamy na sam dół. Tu nam powinny wyskoczyć giereczki. Może chwilę potrwać, o, widzicie? No dobra, i wybieramy sobie Valheim. Klikamy sobie tu. Tak. Ta strona chodzi jak chodzi, bo oni są zlokalizowani w Niemczech, ale polecam ten hosting generalnie. I teraz tak, tutaj mamy lokalizację, to wiadomo Niemcy. Sloty dziesięć to jest maksymalnie. RAMu jeden giga dajmy, tak? Tutaj jakiś dysk, jakiś I P, to nas nie interesuje. Tu jest D DoS Manager, to też nie. I teraz tu jest ważne przy płatności wybrać yy, prepaid, ponieważ jak wybierzemy kontrakt, to będzie nam ściągać pieniądze co miesiąc automatycznie i konto będzie nabi-, na, nabijać się na minusie. No tak jak wybierzemy, to raz płacimy, jak nie zapłacimy, to nic się nie stanie. Teraz tak, wybieramy, no jak długo chcemy, tak? Możemy wziąć siedem dni, miesiąc, rok, dwa, pięć lat, tak? Bierzemy na miesiąc w tym wypadku i wybieramy sobie płatność, tak? Tutaj macie PayPal, jakieś bitcoiny, za, za, Zapcoinsy, bo Zapcoinsy można sobie dodawać, PaySafeCard. Ja w tym wypadku wybiorę sobie na przykład PayPal, akceptuję regulaminy. Wychodzi nam jedenaście czterdzieści dwa euro, tak? Teraz klikamy Use Voucher i teraz tutaj mm, możemy podać nasz kod, który ma aż daje dwadzieścia procent rabatu. On będzie podany w opisie. Klepujecie, klikacie Buy Now i serwer się konfiguruje. I teraz tak, jak już serwer się skonfiguruje, to wyskoczy Wam on tutaj. Teraz wchodzimy w serwerek, klikamy na tę nazwę, wjeżdżamy na, na dół. Tutaj jest wszystko podane, tak? Jaki I P, i tak dalej. Tu u mnie będzie oczywiście zablurowane. Wchodzimy w ustawienia i teraz mamy tak, tutaj mamy nazwę serwera, tutaj mamy hasło do serwera, oczywiście że będzie zablurowane. Czy ma być nasłuchiwany, czyli czy ma być widoczny na liście. Tak naprawdę klikamy save i to wszystko. I serwer jest, serwer jest odpalony. Dobra, i teraz żeby połączyć do tego serwera, musimy przejść do mm, Steama, wejść w widok, zakładka widok, serwery. O, na drugim monitorze mi się skakują tutaj serwery. I musimy ten serwer dodać. Dajesz serwer, podajesz I P. Jak on się doda, aż połącz, on tu mnie prosi o hasełko.
I gra się uruchamia. I w tym momencie mm, tam gra będzie jeszcze prosić, żeby wpisać hasło i jesteśmy na serwerze i to wszyscy twoi znajomi muszą zrobić. Jeżeli dotrwałeś do końca tego odcinka, to zostaw komentarz pod tytułem Viking. Yy, Chciałbym Was jeszcze bardzo serdecznie zaprosić na mój kanał na Twitchu, gdzie często streamuję właśnie z tej giereczki. Ja się z Wami żegnam, na razie.